Kochani, cały zysk ze sprzedaży w sklepie wydawnictwa 3DOM 6 grudnia, czyli w dzień Świętego Mikołaja, przeznaczony będzie na pomoc i wsparcie dla Janusza Walusia. Nasz przyjaciel, który opuścił już mury więzienia rok temu, przebywa w areszcie domowym, tak zwanym, i nie może opuszczać Republiki Południowej Afryki. Potrzebne są środki, aby mu pomóc, więc tak jak co roku liczymy na Wasze wsparcie i ofiarność. Nie zostanie Wam to zapomniane. Dzięki serdeczne.
Dzień dobry Państwu, Przemysław Holocher, Fundacja Magna Polonia. No cóż, jak co roku zachęcam Państwa, żeby 6 grudnia zrobić zakupy w naszej szanownej konkurencji w wydawnictwie 3DOM. No to z tego względu, że cały zysk z tego dnia zostanie przeznaczony na pomoc dla naszego rodaka Janusza Walusia. Także zachęcam Państwa w imieniu Fundacji Magna Polonia i dziękuję.
Szczęść Boże, dobra wiadomość. Cały zysk księgarni internetowej i nie tylko internetowej, wydawnictwa 3DOM, 3DOM się to pisze, cały zysk z dnia 6 grudnia, przypominam dla ułatwienia Dzień Świętego Mikołaja, cały zysk z tego dnia na wsparcie pana Janusza Walusia, który już teraz nie w murach więzienia, ale jak to mówią, po wolności chadza, ale ciągle jeszcze z tamtej odległej strony globusa. Państwo w każdym razie zwiększajcie szanse na to, żeby cała ta historia miała piękną puentę, wspierając Janusza Walusia poprzez zakupy w wydawnictwie 3DOM, szczególnie w dniu 6 grudnia 2023 roku. Kłaniam się, z Panem Bogiem.
Dzień dobry, zapraszam do udziału w akcji specjalnej wydawnictwa 3DOM. 6 grudnia cały zysk ze sprzedaży będzie przeznaczony na wsparcie dla Janusza Walusia, polskiego patrioty, który przez wiele lat przesiedział w więzieniu. Jesteśmy mu to winni.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Marcin Rola, kłaniam się jak zwykle bardzo nisko. Wspomóżmy polskiego bohatera, który jest obrzydzany przez lewactwo, przez sowieciarzy, przez postkomunistów. Bohatera, który po prostu walczył, kochani, o naszą wolność w Republice Południowej Afryki, czyli Janusza Walusia. 6 grudnia, kochani, serdecznie Was zapraszam, by kupować jak najbardziej licznie, wręcz gromadnie, masowo książki wydawnictwa 3DOM, ponieważ zysk właśnie tego dnia będzie bezpośrednim wsparciem dla Janusza Walusia. Kłaniam się bardzo nisko spod Ministerstwa Zdrowia, gdzie protestujemy przeciwko innym zamordystycznym praktykom tutaj WHO. Marcin Rola.
Kochani, 6 grudnia wchodzimy na freedom.pro. Cały zysk ze sprzedaży tego właśnie dnia idzie na rzecz, czy też na wsparcie Janusza Walusia. Zapraszam serdecznie.
6 grudnia www.freedom.pro. Cały zysk ze sprzedaży przeznaczony będzie dla Janusza Walusia. Trzymaj się, bracie.